Zapraszam do kupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem. Kupując te koszulki, wspierasz mnie i rozwój mojego kanału.
Witam w kolejnym filmie przy Polonezie przejściówce i od razu przechodzimy do rzeczy. Jesteśmy przy bagażniku, pokazywałem to na jednym filmie, że tutaj była wygięta podłoga w tym miejscu i nadal jest z boku wygięta. Ktoś kiedyś musiał, nie wiem, zajebać tym samochodem, bo i tak samo jest tutaj wygięty zbiornik na paliwo stary. Oczywiście nie będę go wstawiał, jak ktoś ogląda z was filmy regularnie, to wiecie, że kupiłem nowy i już jest odmalowany. No dobra. I co? Co mi zostało? No trzeba spróbować odgiąć tę podłogę. Tylko tutaj telefon postawię, żeby nam coś tutaj przyświecał w ogóle. O. Mam młotek gumowy. No zobaczmy, czy to coś da. I czy co, kamerę to tak o postawię. Kurwa, jak to ją postawić, żeby tutaj coś było cokolwiek widać. O. Dobra, spróbujemy, no. Tutaj. Ło, to od razu i kamera też leci. No to tak łatwo to nie będzie. To może tutaj w takim razie, tu kamera niech będzie. Zobaczymy, czy da się to odgiąć. No, da się. Ładnie. Będę sobie jeszcze przyświecał bardziej tutaj. Gorzej, że ta mata bitumiczna, czy jak to się nazywa, odpada. To też pokażę, czekajcie. O. No ale to nie dziwne. A to odłazi. No może zostawmy to już. Może potem jak będę malował całość, to to się tutaj razem... Bo będę malował tutaj podłogę, to to się wszystko razem jakoś tak zwiąże. Bo żeby to wszystko zrywać, to wariactwo. Ale już jest jakiś progres, bo mamy równą podłogę. Kurwa, co tam się dzieje? A, dobra, nic. Mamy równą podłogę, tu ewentualnie jeszcze troszkę, ciutkę. Dobra, starczy. Starczy, starczy. Tu jeszcze ewentualnie, czekaj, o, tu pokażę wam. O. Bo ja tutaj wtedy skopa dałem, nie? To i tak trzeba wszystko będzie odmalować, bo jak widzicie, jest goła blacha. I to nie od teraz uderzenia, tylko nie wiem, już była po prostu. I tak to będę oczyszczał za jakiś czas. No kurwa, odblać. Za parę razy młotem tutaj walnąłem i już zgrzany i spocony jestem. Dobra.
Trzeba będzie to wszystko zmyć. Ale malować będę i tak później, wiecie dlaczego? Bo jakbym teraz pomalował, to później jak będę tutaj rozbierał przecież pod sufitkę i te boczki tutaj, te plastikowe od półki, no to cały syf będzie na świeżą farbę się sypał. Nie, to na samym końcu malowanie, gdy wszystko stąd już wygarnę. A to jest takie jakieś zabezpieczenie, jakiś fluidol czy jakieś inne gówno. Ja chcę się tego pozbyć. Ja wiem, że to zabezpiecza, ale ten samochód i tak będzie dbany, będzie garażowany, więc tutaj nie będzie potrzeby tego. Więc ja to wszystko zmyję. A teraz będę chciał do zbiornika paliwa przymocować pływak. Mam tutaj dwa. Pokażę. No ten to był ten oryginalny, co ja tam wtedy go wyciągałem, później go tutaj troszeczkę odmalowałem. Tylko że on nie wiadomo, czy działa, bo nie sprawdzaliśmy nawet nigdy, czy on ciągnie benzynę tutaj. I on nie ma tutaj tej siateczki. O, na końcu. Ale jeden z moich widzów wysłał mi w prezencie kiedyś tam części. Widzieliście może ten film. I był nowy pływak. Też go tutaj zabezpieczyłem dodatkowo, mimo że był ocynkowany, ale ja tam nie ufam aż tak dobrze, więc dodatkowo go tutaj maźnąłem paroma warstwami farby. I tutaj siateczka jest. Mam do niego nową uszczelkę. Chyba obojętnie którą stroną, bo tutaj nie widzę, żeby coś było inaczej. Chyba obojętnie. I co? Nowe nakręteczki, nowa masa. Trochę tylko zobaczymy, jak ja to przykręcę, no bo tu jest duże oczko, a tutaj przecież są takie małe te nakrętki i gwinty zaraz tam pokażę. Przewrócić tylko to muszę. No to czekajcie, to jak tak to. Kamerka na razie tu i ja przewrócę. O! No właśnie. Ja wiem, że można zrobić inaczej, w sensie nawet sobie tu przygotowałem, o, na przykład takim małym oczkiem, nie? Ale nawet byłoby idealne, ale akurat nie mam tych końcówek. Może kiedyś dorobię, to wtedy bym o tutaj, bo z drugiej strony jest, o widzicie. Nie mam po prostu w tym momencie takich końcówek, więc no, mam taką masę miedzianą. Ewentualnie no, jak będzie za duża, czy coś, ja jakieś podkładki dam, albo nie wiem, nie będzie łapać czy coś, no to wtedy tam to zrobię. No dobra, najpierw to bym widział to plus uszczelka i tymi stykami w tę stronę, czyli tutaj do rury wlewu. Najpierw tylko pływak.
O, w ten sposób. Ale zaraz, no przecież jeszcze uszczelki nie dałem. No jak to? Właśnie, uszczelka, uszczelkę, uszczelkę najpierw. O, się zagadałem tutaj. Rachu ciachu, a uszczelki nie dałem, no. Tutaj, o. No wchodź, no co jest? No. No trzeba ją tutaj dopchnąć do samego końca. Dobra, i dla bezpieczeństwa ja to ściągnę, powiększę trochę dziury i będziemy zaraz poprawiać. Dobra, pływak. I tymi tutaj przewodami, znaczy no stykami w tę stronę. No właśnie. Co jest? Tak. Dobra, dobra. Trzeba trochę te gwinty z farby oczyścić. Trzeba będzie chyba rozwiercić lekko te otwory, bo w niektóre wchodzi, nawet troszkę zdrapałem farbę tutaj w dziurach, ale no tak ciutkę można by było to rozwiercić, żeby tak luźno wchodziło. Wiadomo, że ma prawo to nie pasować idealnie. O, no na przykład widzisz, tu wchodzi, a tutaj o, widzisz, jest o krzywo, nie? Więc ciutkę ja to porozwiercam o, z tej strony. No porozwiercałem trochę. A to jest rzeźbienie w gównie, zobaczcie, o. Wszystkie niby pasują, a jeden o. Jedna szpila nie. Kurwa, weź rzeźb w gównie. Aj, myślałem, że to szybko pójdzie, kurwa, tutaj. Trzeba naprawdę porozwiercać te dziury, kurwa, blać. No dobra, udało się. Mam nadzieję tylko, że ta szczelina, która jest, to jak dokręcę to nakrętkami, to wiesz, o, nie będzie jej aż takiej. No ale dobra, trzeba było trochę rozwiercić, nie? Dobra, teraz żeby było fajnie, to na każdą z tych tutaj, na każdy z tych gwintów mam takie fajne małe podkładki. Te same, których jak pewnie widzieliście używałem do listew w Polonezie Caro Plus. Dokupiłem ich kiedyś sporo, więc o, mam ich w nadmiarze. Ile chcesz.
Może tu zamienimy tak, bo masę może dam. No nie wiem w sumie, a może tutaj dam masę, o, do tego. No. Dobra, niech już będzie do tego, nie chce mi się podnosić. Albo dobra, o, udało się, no dobra. I tak. Najpierw te poprzykręcam na końcu. Na końcu masę. No na razie ręcznie. Wszystkie ocynkowane kupiłem, chociaż widziałem, że w komentarzach wy marudzicie, że te współczesne nakrętki, śruby, wszystko to, że ten cynk, no to gówno, że 20 lat temu były prawidłowo cynkowane nakrętki, śruby, a że dzisiaj to gówno. Nie wiem, być może. 20 lat temu się tym jeszcze nie zajmowałem. Być może. W każdym razie w Karol Plus niedawno tam sprawdzałem sobie pływak, to tam te nakrętki są już mocno skorodowane. Chyba nawet shorta takiego wstawiałem jakiś czas temu. No ale nie wiem, czy tam były cynkowane, czy nie, kto tam coś wstawiał, ale skoro mam ich teraz tutaj tyle, no to tam któregoś razu też je wymienię. No tutaj coś nam nie chce wleść. Dobra, to tylko na czubek dam, a dalej sobie śrubę tym kluczem dokończę. Chociaż nie, no i idzie, dobra. No, dawaj. Jeszcze jedną rzecz chcę zobaczyć, bo tu jest jedna rurka. A w tym starym jak było? Nie, no też jest jedna rurka, bo chyba widziałem gdzieś takie pływaki, ale nie wiem, czy to do Poloneza, czy do Malucha, czy do czego. <coughs> Że są dwie rurki. <coughs> Jeszcze też muszę się tego nauczyć. Jak będę z mechanikiem, to się dowiem. Bo przecież jest tu jeszcze jedna rurka, tu jedna rurka i tu rurka. No i który z nich to jest odpowietrznik, który to jest jakiś powrót, który to jest, który idzie do pompy paliwa. Muszę się tego nauczyć. No dobra, zobaczmy. Dobra, na razie tu.
Musiałem. Dobra, teraz tu potem będę tam dokręcał, poprawiał oczywiście wszystkie. Jeszcze. Grzechotka jeszcze nie chcę. Teraz. Dobra, no dobra, tutaj przekręcimy sobie to w ten sposób, czyli dwie podkładki, jedna mała, druga większa, nakrętka, no i ten miedziana masa. Kuźwa. No, żeby tu mi zaraz wiatr nie powiał tego, bo będzie trzeba zbierać. Chwila, sorry, przepraszam bardzo. Wiatrzysko dzisiaj jest duże. A mam otwarty garaż. Dobra, bo już się masa razem, o, nawet trochę się wykrzywiła, to wystarczy. Będzie trzymać, co? Trochę, wiesz, podkładka weszła w masę, no ale to może nawet i lepiej. No, a później to do tej pokrywy, która jest przykręcana do podłogi. No to już będziemy później to robić. W każdym razie, dobra, cieszę się, że to zostało zrobione. Takie niby nic, ale trzeba było to zrobić, nie? Kurde, ja to źle przykręciłem. Przecież ta rura to powinna być w tym kierunku, bo jak tu jest jedna rura, to nie może być ta pod kątem. Jakoś tak za bardzo się patrzyłem na to. Albo walczyłem z tymi dziurami. Dobra. Dobra, teraz przewód kupiłem taki do odpowietrzania tutaj. Nie wiem, czy go dam radę teraz wcisnąć, bo przydałaby się opalarka. A, powalczę, spróbuję. Jak nie, no to... Bo przy sobie nie mam opalarki teraz, zaraz zobaczymy. Dobra, jakoś się udało. Dobra, jakoś się udało. Musiałem tylko trochę farby zedrzeć, no bo nie wchodził przewód. Cybant jest. Zaraz dokręcimy.
Tymczasem jeśli chodzi o wykładzinę, tak to załatałem tutaj taśmą dekarską, taką błyszczącą srebrną. Podkleiłem, żeby tej dziury nie było. I tutaj, o, nawet mocno się trzeba przyjrzeć, żeby to zobaczyć. Podkleiłem tam jeszcze pod spodem super glue, żeby to się trzymało do tej taśmy. Docisnąłem słoikiem, żeby to docisnąć i jako tako to wygląda. Może kiedyś uda się wykładzinę taką zdobyć bez dziury, ale na razie póki co zostawiamy tak jak jest, bo to też są koszty niepotrzebne. No teraz kolejną rzeczą, którą chcę zrobić, to odnowienie tych uchwytów i mocowań tylnej kanapy. Pokazywałem, jak to odkręcałem na jednym z poprzednich filmów. Ten był w najgorszym stanie, trochę to odrdzewiałem, ale nadal jest rdza, nie wszędzie tam doszło, no to muszę to wiertarą i szczotą zrobić. Ten jest w ładnym stanie, tylko jest krzywy, ale już nie będę tego odginał, bo nie wiem jak, no o tutaj widzę, czy krzywa. No nie wiem jak na jakimś imadle bym musiał, więc to zostawię. Tu są lekkie rdzawki, to można też oczyścić. I tutaj. Więc szczota, wiertara i działamy. Słaba bateria. Trzeba podładować. Dobra. Główny temat. Dobra, będę malował na razie to. Bo te to później, bo tutaj muszę zakleić jeszcze to. I te dwa na razie metalowe. Zobaczmy. No i spoko. No i te też już pomalowane. Git. I niech sobie schnia. Także na dzisiaj to chyba wszystko. Jeśli chcielibyście w jakiś sposób mi pomóc i być może macie jakieś części do Poloneza, które wam się gdzieś walają, a chcielibyście, żebym ja właśnie tutaj wstawił do tego Poloneza, czy do moich pozostałych, do przejściówki, do Borewicza i do Caro Plusa. Walają wam się być może gdzieś w piwnicy, w garażu, na strychu albo w mieszkaniu, gdziekolwiek. No to tutaj podaję teraz dane kontaktowe, tutaj jest mail, telefon, messenger i Facebook do mnie. Można się odzywać, jak ktoś chciałby w jakiś sposób pomóc. Ja później nagram oczywiście film, jak tutaj coś działamy.
Także dzięki za wszelką pomoc. No i spotykamy się w kolejną sobotę. Będę jeszcze również bardzo wdzięczny, jeśli dasz łapkę do góry i napiszesz komentarz. To bardzo motywuje do nagrywania kolejnych filmów, do kolejnego działania. Jeśli nie masz pomysłu, co napisać, równie możesz dobrze dać kropkę lub napisać KDS, komentarz dla statystyk. No i zachęcam również do zasubskrybowania kanału i obejrzenia starszych filmów. I fajnie będzie również, jeśli ten film i inne udostępnisz na Facebooku, żeby również twoi znajomi tutaj wpadli, zobaczyli, jakie filmiki ja nagrywam, żeby cały czas ta karuzela trwała, żebyśmy tutaj cały czas z tymi polonezami coś robili. Także na dzisiaj to wszystko, jeszcze raz żegnam się. Wszystkiego dobrego, cześć!
Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.